Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku bliźniąt i zapraszam do przesłania z kart na miesiąc luty. Jakie karty mają rady, jakie ostrzeżenia dla osób spod znaku bliźniąt. Miesiąc luty i bliźnięta. Miesiąc luty i bliźnięta. Miesiąc luty i bliźnięta. Miesiąc luty i bliźnięta. No takie różnorodne, bym powiedziała, różnorodne karty. Pierwsze, co tutaj um, karty pokazują, żebyście um, nie brały wszystkiego na serio, co wasza partnerka, partner mówi. Może to być też nowo poznana osoba. Karty radzą tutaj, tak jak ta lupa pokazuje, przyjrzyj się temu, w jakim świetle ona się przedstawia, za kogo się podaje. Może uważa się za osobę taką bez skazy, taką wierną, która będzie kochała do grobowej deski. Ja nie chcę nikogo tutaj odstręczać od jakichś nowych znajomości, bo nie o to chodzi, ale warto byłoby troszeczkę prześwietlić może nową relację, może tą, w której jesteście od jakiegoś niedługiego czasu. No bo tak jak powiedziałam, coś tam może ujrzeć światło dzienne, może Was zaskoczyć po prostu. Karty radzą uważać w podróży, jeżeli gdzieś tam będziecie się wybierać. No, niekoniecznie musi to być wyjazd za pracą, ale w każdym razie to jest takie ostrzeżenie, tak? Taki jest, pokazuje się lisek chytrusek, no, który gdzieś tam no, jest ładny, piękny, ale wiadomo, że ma nieszczere intencje, chce tutaj tą kurkę z kurnika porwać. Tak też wy, jeżeli gdzieś tam będziecie wyjeżdżać, bo tu jest karta podróży, przemieszczania się, To uważajcie może na, na samą, samą podróż, tak? Jeżeli samochodem, żeby ktoś na przykład nie sprowokował jakiejś stłuczki i będzie chciał wyłudzić od Was jakieś odszkodowanie z tego tytułu. W każdym razie tutaj karta pokazuje, karta mądrości, żebyście nie byli tym Polakiem mądrym po szkodzie. Jeżeli tak samo gdzieś tam wyjeżdżacie, może właśnie do pracy w delegację, czy też za granicę, uważajcie, bądźcie tą mądrą osobą, uważajcie, co jest drobnym drukiem na umowie napisane, bo ym, może być pięknie, ładnie, ale do pewnego momentu, jeżeli coś by się zadziało y, nie tak, y, nie po waszej myśli, no to wtedy jakby ktoś powie, słuchaj, podpisywałeś, tam jest wszystko napisane, nie czytałeś. Także nie bądźcie, zwracajcie uwagę, jeżeli gdzieś będziecie jechać, yy, przemieszczać się, yy, bądźcie ostrożni po prostu, yy, powiem tak. Karty pokazują też miłe zaproszenie od mężczyzny. Taki fajny facet tu się pokazuje. Poza tym nie wiem, czy poznany w środowisku gdzieś, gdzie się uczy, bo karta, karta mądrości mówi o tym, że albo on w ogóle jest jakiś związany może z uczelnią, może nauczyciel, jakaś tutaj osoba, która prowadzi jakieś szkolenia, generalnie osoba oczytana i od niej tutaj, od tej osoby właśnie miłe zaproszenie Was czeka. Miłe zaproszenie, jakaś impreza, dosłownie karty pokazują. Nie wiem, czy to chodzi o bal karnawałowy, czy po prostu o miłe spędzenie razem czasu. W każdym razie bardzo, bardzo przyjemne to będzie dla Was. Ja życzę wszystkim bliźniętom udanego miesiąca. Bądźcie bliźnięta ostrożne, a nowym znajomościom, tak jak powiedziałam na początku, przyjrzyjcie się, weźcie dosłownie pod lupę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, pa pa.